Cześć, witamy Was w kolejnym WAGO Expressie. Przed Wami Adam Kralewski.
Łukasz Michalski.
W dzisiejszym WAGO Expressie chcielibyśmy się poruszyć temat stałych elementów, komponentów szaf sterowniczych. Adam, mamy ze sobą szafę, która jest szafą sterowniczą. Czy mógłbyś nam powiedzieć ogólnie, z czego się składa? Czym jest szafa sterownicza?
Jasne. Szafa sterownicza to zbiór komponentów mechanicznych, elektrotechniki, automatyki, elementów pneumatyki wzajemnie ze sobą powiązanych i koegzystujących w tej strukturze. Dodatkową definicję szafy możemy określić jako zbiór komponentów, gdzie chociaż jeden element jest wyłącznikiem niskonapięciowym powiązanym z układami sterowania, pomiarów oraz sygnalizacji.
Okej, fajnie, wiemy, z czego się składa szafa. Adam, powiedz nam, jakie są trzy najważniejsze elementy w szafie sterowniczej.
Na pewno elementami, które warto wyróżnić w szafie sterowniczej, są poziomy układów zasilania, układy sterowania, komponenty pośredniczące, czyli na przykład przekaźniki, a także elementy pasywne, w tym przypadku złącza.
Okay, czyli skupimy się na trzech najważniejszych elementach. Pierwszym elementem jest zasilanie.
Tak. Pierwszym i kluczowym dla funkcjonowania tego typu komponentów, jakimi są szafy.
Okay. Przed nami najlepszym przykładem jest nasz topowy zasilacz PRO2.
Zgadza się.
Dlaczego jest taki super?
Jest to topowy element w naszej ofercie. Co nas wyróżnia, to na pewno praca równoległa, bez konieczności stosowania dodatkowych elementów, jakimi są diody czy też moduły tranzystorowe.
Czyli podpinamy dwa zasilacze bez dodatkowych elementów.
Dwa zasilacze o tej samej mocy i realizujemy bezpieczne zasilanie pozostałych elementów, które są zainstalowane w szafie. Super.
Coś, co jest nietypowego, czyli komunikacja.
Coś, co nas wyróżnia, to na pewno komunikacja. Możliwość parametryzacji za pomocą specjalnego oprogramowania oraz kabli do parametryzacji. Te same kable stosujemy do naszych sterowników. Także jeżeli ktoś już posiada w swojej ofercie, dysponuje takimi kablami, to może swobodnie z nich korzystać podczas parametryzacji.
Zasilacz już z komunikacją. Jesteśmy w stanie na bieżąco mierzyć, sprawdzać.
Tak, stosując odpowiednie moduły komunikacyjne, jesteśmy w stanie nadążnie kontrolować parametry samego zasilacza, ale także elementów do niego podłączonych, takich jak prąd, napięcie, czas działania, temperatura. Także wszystkie tego typu składowe jesteśmy w stanie monitorować, zbierać, przesyłać dalej za pomocą tego typu elementów komunikacyjnych. Tu w tym przypadku akurat Modbusa RTU, ale jest dostępna też komunikacja Modbus TCP, a także moduł IO-Link W przyszłości będą dostępne również moduły komunikacyjne wykorzystujące protokół MQTT i Ethernet IP.
Okay, super. Dodatkowym ciekawym elementem w tym zasilaczu jest zabezpieczenie elektroniczne.
Zgadza się. Zabezpieczenie elektroniczne bazuje w tym przypadku na tranzystorze mocy MOSFET. Parametryzuje się go za pomocą specjalnego oprogramowania i kabla, który jest dostępny w naszej ofercie. Nastawiona wartość prądu za pomocą tego oprogramowania oraz kabla chroni nasze odpływy przed skutkami zwarć i przeciążeń.
Jeżeli nie jest to w naszym zasilaczu, mamy moduły zabezpieczające osobno, 1, 4, 8-kanałowe.
Zgadza się. Zgadza się. Identyczne funkcje jesteśmy w stanie realizować za pośrednictwem naszych modułów do zabezpieczeń torów odpływowych. Są to elektroniczne zabezpieczenia nadprądowe, chroniące przed skutkami zwarć oraz przeciążeń. Istnieje możliwość łatwej parametryzacji nastaw prądu za pomocą obrotowego przełącznika zainstalowanego na przedniej części modułu. Dodatkowo istnieje możliwość zdalnego odstawienia bądź też potwierdzenia stanu.
W przypadku, jeżeli mamy komunikację na pokładzie.
IO-Link, tak.
Ok, kolejną rzeczą potrzebną jest UPS.
Zgadza się.
UPS potrzebny nam jest do bezpiecznego odstawienia maszyny, urządzenia w przypadku zaniku.
UPS chroni nas przed skutkami działań zapadów napięcia oraz zaników napięcia, które, no, nie ukrywajmy, są dość powszechne wciąż w naszej sieci. Mimo coraz lepszej infrastruktury, no, nie jesteśmy w stanie w pełni ich wyeliminować. Także UPS jest elementem, który znacznie, znacznie podnosi elastyczność oraz dyspozycyjność tego typu komponentów i tym samym chroni naszą aplikację przed no, zjawiskami dość niespodziewanymi, prawda?
Ok, czyli jakby na obecną chwilę mamy pełną wiedzę na temat sposobu i jakości rodzaju zasilania w szafach sterowniczych. Czyli mówimy tu o zasilaczu, zabezpieczeniach oraz UPS-ach.
Zgadza się.
Kolejnym bardzo ważnym elementem jest sterowanie.
Sterowanie, tak. Sterowanie możemy rozpatrywać w dwojaki sposób, czyli sterowanie oparte o elementy logiki, czyli programowalne elementy, a także automatykę standardową w oparciu o przekaźniki.
Skupimy się na razie na nowocześniejszej wersji, czyli sterowanie logika, czyli nasz sterownik PFC.
Tak, dokładnie. Tutaj w naszej przykładowej szafie zainstalowany został sterownik z serii PFC200 wraz z modułami wejść-wyjść w wersji standardowej.
Jest to dość elastyczna platforma.
Co nas wyróżnia, jeżeli chodzi o sam sterownik?
Jeżeli chodzi o sterownik, to na pewno modularność oraz skalowalność aplikacji, która jest możliwa do osiągnięcia. Duża ilość wejść, wyjść różnego typu, które w sposób dość elastyczny pozwalają dostosować do potrzeb klienta, a także otwarte środowisko w oparciu o system Linux, który pozwala nie tylko dokonywać konfiguracji za pomocą zamkniętego oprogramowania, jakim jest eCockpit czy Codesys, ale również otwartych platform jak Node-RED czy Eclipse.
Czyli można powiedzieć, że jeden system, czy jest do automatyki budynkowej, czy do automatyki przemysłowej, mamy ten sam sterownik, to samo środowisko programistyczne.
Jeden wszystkich. Dokładnie.
Dodatkowo jesteśmy w stanie skomunikować się praktycznie.
Tak, nasz sterownik to poliglota, który jest w stanie porozumieć się niemal w każdym dostępnym protokole przemysłowym oraz automatyki budynkowej.
Okay, to jest rozwiązanie nowoczesne. Mamy do niego jeszcze dodatkową opcję o nietypowych zastosowaniach, czyli o rozszerzonej
Tak, może nie do nietypowych, ale do wymagających zastosowań możemy użyć naszych sterowników z serii XTR.
wymagającej
Są to sterowniki oraz moduły wejść-wyjść o podwyższonych parametrach wytrzymałościowych, takie jak temperatura, wibracje, wilgotność, odporność na zjawiska EMC. Ponadto w naszej ofercie dostępne są również bloki wejść, wyjść, safety, prawda, oraz, zgadza się, moduły iskrobezpieczne.
safety oraz iskrobezpieczne. To są jako dla wymagających. Ale też mamy klasyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi o sposób sterowania za pomocą przekaźników.
Tak, automatykę taką konwencjonalną, tradycyjną, która nie wymaga użycia specjalnych protokołów, czy nie jest zbyt skomplikowana, możemy oczywiście realizować za pośrednictwem przekaźników. Tutaj w szafie ta sekcja jest reprezentowana właśnie przez sterowniki, przekaźniki, przepraszam. Widać, że zajmuje dość dużą część szafy.
No właśnie idziemy w kierunku zmniejszania, robienia wszystkiego modularnego, mniejszego. Czy mamy rozwiązanie, które pozwoli nam zmniejszyć to
Oczywiście. Oczywiście tak. I taką alternatywą są właśnie przekaźniki interfejsowe o wymiarze 6 mm, prawdziwych 6 mm, tak, które pozwalają na redukcję tej przestrzeni w szafie.
prawdziwych 6 mm? Ok, idąc dalej, redukując miejsce, przestrzeń w szafie, jesteśmy w stanie też zająć się logiką ze sterownikiem, prawda?
Tak.
Nie zmniejszając sterownika, ale wyprowadzając moduły.
Nie, tutaj nie mamy możliwości zmniejszenia go fizycznie, ale część elementów jesteśmy w stanie wyeliminować. Mówię tu o modułach wejść-wyjść, z których jesteśmy w stanie zrezygnować i zastąpić je aktywnymi modułami wejść-wyjść. Tutaj w tym przypadku w standardzie IP67, który montujemy bezpośrednio w sąsiedztwie elementów wykonawczych bądź też czujników. Cała komunikacja odbywa się za pomocą protokołów komunikacyjnych takich jak Profinet, Ethernet IP, EtherCAT. Ponadto istnieje możliwość rozszycia i zwiększenia ilości wejść-wyjść i dostosowania do naszych potrzeb. Elementem, który
Montujemy to przy samej maszynie.
tak, montujemy przy samej maszynie.
Jesteśmy w stanie zamontować dlatego, że mamy IP67. Do tego, jeżeli potrzebujemy zasilanie, to mamy też specjalny zasilacz o podwyższonej szczelności.
Tak. Jest to zasilacz, który pozwala zredukować spadki napięć towarzyszące liniom zasilającym 24 DC. W przypadku zasilaczy właśnie o podwyższonej szczelności jest możliwość doprowadzenia zasilania na przykład 230 i wyprowadzenia zasilania dla modułu już bezpośrednio w sąsiedztwie.
Jeżeli są odległości dosyć duże, może to być pomocne, ale też nasz PRO2 jest do tego przygotowany.
Tak. Zdecydowanie tak. Możliwość doregulowania napięcia pozwala zwiększyć ten poziom do wymaganego i potrzebnego dla bezpiecznej pracy tego modułu. Ponadto moduły te wyposażone są w komunikację Bluetooth, umożliwiający łatwą konfigurację, podgląd stanu wejść oraz fizyczne wymuszanie sygnałów wyjściowych bez konieczności stosowania dodatkowego sterownika.
Przy samej maszynie jesteśmy w stanie zobaczyć, co jest załączone, co działa.
Tak, jesteśmy w stanie, czyli pełną diagnostykę jesteśmy w stanie zrobić ze zwykłej aplikacji dostępnej na naszym tablecie bądź telefonie.
Super. Czyli jeszcze idąc dalej pod kątem zmniejszania, zaraz przejdziemy do bardzo ważnego elementu, ale podsumowując, jeżeli chodzi o samo sterowanie, mamy nasze sterowniki PFC, możemy to robić też za pomocą klasycznych przekaźników, bądź jeżeli mamy mniej miejsca, to znowu przekaźniki interfejsowe. I kolejną bardzo ważną rzeczą w szafie sterowniczej są złączki.
Tak, to jest element, który no, wielokrotnie może nie jest doceniany, ale jest istotnym komponentem wchodzącym w skład, niezbędnym, w obecnych czasach jest niezbędna, ale jej zasługi są, że tak powiem, umniejszane.
Komunikacja niezbędna.
Niemniej jednak jest dość ważnym elementem w strukturze.
O złączkach już powiedzieliśmy wiele w poprzednich WAGO Expressach.
Tak, content jest dość bogaty, jeśli chodzi o tego typu tematykę, także zachęcamy do śledzenia wystąpień kolegów, którzy o złączkach powiedzieli już wiele.
Są dwie nowości, którymi chcieliśmy się pochwalić, mianowicie
Tak, zdecydowanie. Które też pozwalają na redukcję tego miejsca w szafie, a mianowicie bloki rozdzielcze. Tutaj w tym przypadku bloki redukcyjne 6 mm na 4 mm z 6 odejściami, które pozwalają w łatwy sposób zasilić obwody.
znowu oszczędzamy miejsce w szafie. Dodatkowo ciekawym rozwiązaniem są złączki sygnałowe, które porządkują nam miejsce w szafie, porządkują nam rozwiązania,
Zdecydowanie tak. Pozwalają na łatwe zasilenie samych czujników i też powiązanie ich z elementami już kart wejściowych. Także w bardzo łatwy sposób, intuicyjny.
ale na ten temat mamy już kolejny WAGO Express.
Gotowego.
Będzie link pod filmem, więc spokojnie będzie można to zobaczyć dalej. Ok, czyli mamy trzy najważniejsze elementy
Zdecydowanie tak.
omówione. Zasilanie, sterowanie i złączki. To teraz pytanie z innej beczki. W jaki sposób, jakie są największe błędy, jeżeli chodzi o projektowanie szafy sterowniczej i użytkowanie?
Projektowanie i użytkowanie szaf. Jeżeli chodzi o... <laughs> Ich jest wiele, tak na dobrą sprawę można o tym mówić godzinami, ale takie trzy najczęściej spotykane i kardynalne błędy to zdecydowanie zła lokalizacja elementów zasilających, urządzeń zasilających, czyli zasilaczy, UPS-ów.
Czyli wszyscy skupiają się na tym, ile ma być sygnałów, jak mają być rozmieszczone
Tak, zdecydowanie projektanci skupiają się na tych układach sterowania, a no tak, zasilacz, zdecydowanie tak, zasilacz jest jaki jest, każdy widzi, także jest to element, o którym najczęściej myśli się już na samym końcu, prawda?
i na samym końcu dochodzi nam zasilacz, który nie wiemy, gdzie umieścić i zazwyczaj ląduje na dole.
Wcześniej wiadomo, dobieramy sterowniki, odpowiednie moduły wejść, wyjść.
I jakie są wady, zagrożenia, jeżeli umieścimy ten
Sterownik, zasilacz w niewłaściwym miejscu, tak.
zasilacz?
Zasadą działania zasilacza jest transformacja energii z napięcia przemiennego do napięcia stałego. Niestety nie jest to idealny element i część energii tracona jest na ciepło, prawda? Jest oddawana w formie ciepła.
Czyli nagrzewa.
Tak, czyli
Więc jeżeli mamy go na samym dole, nagrzewamy całą szafę niepotrzebnie.
tak, on dokładnie przepływające powietrze ogrzewa się i wędruje ku górze. Jeżeli zainstalujemy nad nim jakiś sterownik, prawda, to będziemy go dodatkowo nagrzewać. Najlepszym rozwiązaniem, tak jak jest to przedstawione tutaj, jest instalacja zasilacza w górnej części szafy sterowniczej, tak aby nad nim nie znajdowały się inne aktywne elementy. Aktywne elementy, czyli sterowniki, przekaźniki, switche ethernetowe, etc., prawda? Tak, aby nie powodować dodatkowego dogrzewania tych komponentów, a tym samym pogarszania ich warunków pracy i doprowadzenia do szybszego starzenia.
Czyli wydłużamy żywotność szafy.
Wydłużamy zdecydowanie żywotność, tym samym wpływamy również na cyrkulację powietrza i samą temperaturę w szafie.
Czyli bardzo proste rozwiązanie, w które w dosyć banalny sposób jest nam w stanie wydłużyć żywotność szafy.
Zdecydowanie tak.
Ok, kolejna rzecz, która Cię denerwuje,
Zbyt długie przewody. Zbyt długie przewody, świńskie ogonki, tak, świńskie ogonki.
czyli świńskie ogonki.
To jest troszeczkę nasze przyzwyczajenie, jeśli chodzi o osoby, które są odpowiedzialne za przygotowanie szaf sterowniczych, przygotowanie odpowiednich zapasów, długości przewodów. Błędem jest tworzenie dodatkowych zwojów, czyli tak zwanej dodatkowej, wprowadzamy dodatkową niepotrzebną indukcyjność, prawda? W przypadku wystąpienia przepięć łączeniowych o dużych wartościach, czy przepięć atmosferycznych, w tych właśnie zwojach generuje się bardzo duża siła elektrodynamiczna, która może doprowadzić do wyrwania ze złącza takiego przewodu.
Uszkodzenie mechaniczne, a nie elektryczne.
Może wystąpić też uszkodzenie elektryczne, ale bardzo często jest to uszkodzenie mechaniczne, czyli fizyczne wyrwanie przewodu, bądź też uderzenie w inne elementy znajdujące się w pobliżu i uszkodzenie ich.
Uszkodzenie. Czyli odpowiednia długość przewodów.
Odpowiednia długość przewodów, odpowiednie środki ochrony typu ograniczniki przepięć, stosowane na zasilaniu czy też na elementach odpływowych, jak najbardziej pomogą przy eliminacji tego typu zagrożeń.
Tak. Kolejnym błędem podczas projektowania jest stosowanie niewłaściwych szyn DIN.
Zgadza się. W przypadku dużych elementów, to ciężkich, dużych elementów, jak zasilacze, switche, falowniki, sterowniki PLC, zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest stosowanie szyn DIN o dużym profilu, czyli na przykład 15 na 35 w miejsce 7,5.
Ciężkich. Pod kątem obciążenia, pod kątem instalacji.
Pod kątem obciążenia, ale też możliwości instalacji, z racji tego, że w przypadku tego typu dużych komponentów trudno jest zainstalować w łatwy sposób na profilu 7,5 tak duży element, prawda? Zdecydowanie łatwiej można to zrealizować na profilu 15-35.
Podczas ewentualnego przestoju serwisu dużo łatwiej nam się wymieni.
Zdecydowanie czas, który jest wymagany na demontaż, będzie krótszy w przypadku 15-35 niż 7,5.
Okay. Czyli to też jest bardzo ważna rzecz, o której
Zgadza się.
nie zawsze pamiętamy.
Czas to pieniądz.
Tak jest. Kolejną rzeczą, o której warto pamiętać, jest odpowiednie ekranowanie.
Dokładnie tak. Czyli Przygotowanie odpowiednich ekranów. My razem z firmą Lab przygotowaliśmy poradnik, który w łatwy sposób obrazuje, jak należy przygotować ekrany w każdej szafie sterowniczej, tak aby uniknąć podstawowych problemów z jej funkcjonowaniem, czy też uniknąć błędów i awarii z tym związanych.
Temat jest bardzo dobrze wyczerpany, jeżeli chodzi o ekranowanie pod kątem poradnika i pod kątem samych już prezentacji w internecie, na YouTube, czy też na naszym kanale. Zachęcamy, również link będzie pod spodem, żeby się z tym zapoznać. Wydaje mi się, że temat jest ciekawy i warty do przejrzenia sobie, przypomnienia.
Zdecydowanie tak.
Okej, czyli co? Mamy wszystko omówione. Pokazaliśmy, pochwaliliśmy się szafą sterowniczą. Mamy dobre praktyki, jakie powinny być sterowane, błędy, które nas denerwują, których być nie powinno. Co, dziękujemy Wam za uczestnictwo w naszym dzisiejszym WAGO Expressie. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, zostawcie je w komentarzu, postaramy się na nie odpowiedzieć. Dzięki, cześć.
Smart Designer.